Co Wam powiem, to po prostu nie uwierzycie. Ci, co byli na live'ie, to wiedzą. Robię live'a, idę tam, pokazuję, debatuję tak jak zawsze. I czuję, coś mnie ciągnie za torebkę. Ja mówię, co jest grane? No ale dobra, idę, idę. Czuję dalej. Odwracam się, patrzę, a tam za mną babka, wiecie, w takich jakichś takich szatach, szalik i ona rękę do mojej torebki. Ja się wracam, mówię, co jest? Ale ona tak, ale co? Are you okay? Are you okay? Tam nie wiedziałam w ogóle, co zareagować. Tam zaczęłam w ogóle myśleć, co i mówię, kurde, właśnie, o, przeklinam. I to chyba właśnie mnie próbowali okraść. Boże, jak to dobrze, że mnie nie okradli. I w ogóle tam na tym live'ie, bo ja jeszcze tego live'a prowadziłam, debatuję, mówię i w ogóle. I one do mnie coś tam zaczęły mówić, mówić i mówię, are you okay, are you okay, że ja w ogóle zachowałam się jak jakaś dziwaczka, że ja je zaatakowałam, czy coś jakby, bo ja nie wiem, co ja tam w tym wszystkim stresie, bo ja się w ogóle tak, nie wiem, przestraszyłam, serce mi zaczęło bić. Ja mówię, bo jeszcze nigdy w życiu mnie nie próbował okraść i w ogóle żyję na tej Teneryfie trzy lata i, i się słyszy o tym, że się kradnie, że kradną, no to tak jak w tych wszystkich miejscach turystycznych kradną, więc nic nowego. No ale że mi się to w ogóle wydarzyło i to w ogóle mam w szoku. No i coś tam jej powiedziałam, a ona, are you okay? Że co, że coś, taka reakcja, wszystko tak zagrane. No ale dobra, mówię, idę dalej. No ale później ogarnęłam to, no, próbowali mnie okraść. <laughs> Czajcie ten hit, naprawdę. Jeszcze jak ja robiłam live'a. No po prostu masakra. No ale dlatego, ludzie, uczcie się na moim błędzie, nie noście dużo kasy przy sobie, ważnych dokumentów, wszystko najlepiej, wiecie, taka nereczka z przodu albo w ogóle coś i tak blisko torebkę, bo ja wiecie co, miałam torebkę taką dość dużą i tam z takim klipsem. I ona nie mogła tego klipsu odpiąć i wkładała rękę, to po prostu mnie ciągnęła, ale powiem Wam, y, hamuwa taka, w ogóle zero skrępowania, w ogóle pewna siebie. No ale jestem bardzo ciekawa, czy to komuś też się przydarzyło.